Telefon zadzwonił we wtorek po południu, kiedy przeglądałam kwartalne raporty w mojej kabinie. Nieznany lokalny numer. Zwykle pozwalałabym, żeby odebrała poczta głosowa, ale coś sprawiło, że odebrałam. To Amelia Chin. Chrapliwy głos, starannie profesjonalny. Tak, kto dzwoni? Nazywam się Frank DeMarco. Jestem właścicielem lombardu DeMarco na Riverside. Uważam, że mam coś, co do pani należy. Rolex Submariner. Serce mi stanęło, to niemożliwe. Mam zegarek mojego ojca, prawda? Otworzyłam szufladę biurka, gdzie trzymałam go podczas godzin pracy. Pusta. Pani jeszcze tam? Zegarek? Szepnęłam. Zniknął. Obawiałem się tego. Słuchaj, może pani przyjechać do sklepu. Jest coś, co pani musi zobaczyć. A wolałbym nie rozmawiać o tym przez telefon. Wyszłam z pracy natychmiast. Moje ręce trzęsły się podczas jazdy. Zegarek taty, jedyna rzecz, którą zostawił specjalnie dla mnie, był w tej szufladzie wczoraj rano. Sprawdzałam go jak co dzień, przesuwając palcami po inskrypcji z tyłu. Dla mojej córki Amelii. Niech czas zawsze będzie po twojej stronie. Z miłością, tata. Nosił go każdego dnia mojego dzieciństwa. Przez swoje prace budowlane, niedzielne obiady, moje szkolne przedstawienia. Nawet podczas chemioterapii, kiedy jego nadgarstek stał się zbyt chudy i musieliśmy dostosować bransoletę na jego łożu śmierci, przyciągnął mnie blisko i wcisnął go w moją dłoń. To jest twoje, Mia. Tylko twoje. To było 3 lata temu. 2 lata przed tym, jak mama poślubiła Richarda, 18 miesięcy przed tym, jak syn Richarda, Tyler, wprowadził się z wielkimi marzeniami i większym apetytem na pieniądze innych ludzi. Lombard DeMarco był wciśnięty między salon manicure a punkt wymiany czeków. Rodzaj centrum handlowego, gdzie desperacja miała stały adres. Frank DeMarco wyglądał dokładnie tak, jak powinien wyglądać właściciel lombardu. Gruba szyja, podejrzliwe oczy, złoty sygnet. Ale jego wyraz, kiedy mnie zobaczył, był nieoczekiwanie życzliwy. Wyglądasz jak on, powiedział po prostu. Twój ojciec. Czasami tu przychodził w dawnych czasach. Przychodził. Budowlańcy zawsze potrzebują narzędzi. Był jednym z dobrych. Zawsze spłacał swoje pożyczki. Nigdy nie próbował nic kombinować. Frank zniknął z tyłu, wracając ze znajomym skórzanym pudełkiem. To przyszło wczoraj. Facet powiedział, że to jego do sprzedaży. Ale kiedy otworzyłem to do inspekcji, postawił pudełko na ladzie i je otworzył.
Tam był zegarek taty wyglądający mniejszy niż pamiętałam, bardziej bezbronny. Normalnie nie przesłuchuję sprzedawców zbyt mocno, jeśli towar wygląda na legalny, kontynuował Frank. Ale ten zegarek, wiedziałem, że twój ojciec go znał. Wiedziałem, że nigdy by go nie oddał. Więc pokopałem w naszym systemie. I twój ojciec zastawił ten zegarek dokładnie raz, 15 lat temu. Spłacił go z odsetkami w ciągu miesiąca. Oczy Franka spotkały się z moimi. Pożyczka wynosiła $3000. Zapisy pokazują, że to było mniej więcej wtedy, kiedy zaczęłaś w tej eleganciej prywatnej szkole średniej. Ścisnęło mnie w gardle. Dostałam się do Akademii Świętej Marii na stypendium naukowym, ale nadal były opłaty, mundurki, książki, zajęcia. Tata powiedział, że dostał nadgodziny. Nigdy nie wspomniał o zastawieniu swojego najcenniejszego dobytku. To wtedy wiedziałem, że coś jest nie tak z tą sprzedażą, powiedział Frank. Ale to nie dlatego do pani dzwoniłem. Podniósł zegarek, odwracając go. Kiedy go badałem, sprawdzając autentyczność, zauważyłem coś. Nacisnął coś z boku i tył otworzył się w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widziałam. To nie jest standardowe. Ktoś zmodyfikował ten zegarek, żeby stworzyć ukryty schowek. W środku była cienka kartka papieru, złożona niemożliwie mało. Nie czytałem tego, powiedział Frank. Pomyślałem, że jeśli twój ojciec to tak starannie ukrył, to było przeznaczone dla konkretnych oczu. Drżącymi palcami rozłożyłam papier. Pismo taty, mniejsze niż zwykle, ale niepodważalnie jego. Mija, jeśli to czytasz, coś się stało z zegarkiem. Sprawdź skrytkę depozytową w First National. Skrytka 447. Klucz jest w mojej skrzynce z narzędziami, w poziomicy. Zegarek jest twój, ale to, co w tej skrytce, to twoja przyszłość. Nie pozwól nikomu mówić ci inaczej. Tata, wszystko w porządku? Głos Franka wydawał się daleko. Ja muszę odkupić zegarek. Ile to kosztuje? Frank pokręcił głową. Facet, który to przyniósł, Tyler, może po 20. Ciągle gadał o swoim startupie aplikacji. Tyler oczywiście wziął za to gotówkę. $8500. Ale jest jedna rzecz. Nigdy nie złożyłem dokumentów. Technicznie ta transakcja jeszcze się nie odbyła. Co pan ma na myśli? Mam na myśli, że jestem w tym biznesie od 30 lat. Wiem, jak wyglądają skradzione rzeczy, nawet kiedy złodziej ma klucz do domu. Przesunął zegarek przez ladę.
Weź go. Jeśli ktoś się spyta, nigdy go tu nie było. Nie mogę po prostu. Twój ojciec kiedyś mi pomógł. Moje dziecko potrzebowało operacji, a ja nie miałem na czynsz. Zrobił dla mnie pokrycie dachu za koszt. Pozwolił mi płacić przez 6 miesięcy. Chrapliwy głos Franka stał się miękki. Nigdy więcej o tym nie wspomniał. To ja wyrównuję rachunki. Wyszłam z lombardu, ściskając zegarek. Mój umysł mknął. Skrzynka z narzędziami taty była w garażu. Mama chciała ją wyrzucić, ale nalegałam, żeby ją zatrzymać. Poziomnica, o której wspominał, była jego ulubioną starą Stanley, której nauczył mnie używać, kiedy miałam 8 lat. Ale najpierw miałam pytania, które potrzebowały odpowiedzi. Znalazłam mamę w kuchni z Richardem, oboje pochyleni nad kawą i tym, co wyglądało jak wyciągi bankowe. Podnieśli wzrok, kiedy wszedłam i od razu zobaczyłam poczucie winy, szybkie i niepodważalne, zanim mama przearanżowała twarz w zdezorientowanie. Mia, co robisz w domu? Położyłam zegarek na ladzie między nami, szukając tego. Cisza ciągnęła się jak karmel. Gdzie znalazłaś? Gdzie znalazłam zegarek, który ukradliście z mojej szuflady biurka? Zegarek, który zastawiliście dla niedorzecznego pomysłu na aplikację Tylera? Zegarek, który był jedyną rzeczą, którą zostawił mi mój ojciec? Mój głos był spokojny, spokojniejszy niż się czułam. Czy to jest to, co chciałaś zapytać? Teraz, Mia. Richard wstał, używając swojego głosu mediatora. Nie bądźmy dramatyczni. Tyler potrzebował kapitału na swój biznes. Jego trzeci biznes po furgonetce z jedzeniem, która nigdy nie ruszyła z miejsca. I katastrofie kryptowalutowej. Ten jest inny, wtrąciła mama. Ma partnera. Plan biznesowy finansowany przez kradzież ode mnie. To nie jest kradzież, powiedział stanowczo Richard. Jesteśmy rodziną. Rodzina dzieli się zasobami. Tak jak Tyler dzieli się swoim funduszem powierniczym ze mną. Och, czekaj. Wydał to na Mercedesa i wycieczkę do Cabo. To co innego. Jak? Jak to jest inne? Mama wstała. Jej twarz stwardniała. Bo Tyler ma potencjał. Buduje coś. Ty po prostu siedzisz na cennych rzeczach, podczas gdy ludzie z wizją potrzebują zasobów. Tam to było. Prawda. Tańczyła wokół tego, odkąd poślubiła Richarda. Miałam stałą pracę, nudne życie, brak wielkich ambicji. Dlatego zasługiwałam na mniej. Tyler miał marzenia, dlatego zasługiwał na wszystko, włączając rzeczy, które nie były jego. Chcę zwrotu pieniędzy, powiedziałam cicho. Każdy grosz z tych 8500 dolarów. Richard się zaśmiał. Nie mamy ich. To już zainwestowane w Techno Solutions, więc zlikwidujcie. Nie możesz po prostu. Podniosłam Rolexa.
To zostało zgłoszone jako skradziona dziś rano. Mam numer raportu policyjnego. Albo dostanę pieniądze z powrotem, albo wniosę oskarżenie. Nie zrobiłabyś tego? Mama westchnęła. Tyler mógłby iść do więzienia. Tyler popełnił ciężkie przestępstwo. To nie moja wina. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, głos mamy stał się piskliwy. Pozwoliliśmy ci tu mieszkać. Płacę czynsz. Ponad stawkę rynkową właściwie. Jesteśmy twoją rodziną. Tata był moją rodziną. Ten zegarek był jego spadkiem dla mnie. A ty pozwoliłaś swojemu mężowi i jego synowi go ukraść, jakby nic nie znaczył. Zostawiłam ich bełkotając i poszłam do garażu. Skrzynka z narzędziami taty stała pod jego starym warsztatem, pokryta kurzem, ale poza tym nietknięta. Poziomnica Stanley była na swoim zwykłym miejscu. Pomogłam mu jej używać setki razy, sprawdzając, czy szafki są proste, ucząc mnie, że prawie wystarczająco dobrze nie jest wystarczająco dobre, kiedy budujesz coś, co ma trwać. Wewnątrz komory bąbelkowej poziomicy, owinięty w plastik, był mały klucz. First National Bank był w centrum. Budynek, który tata pomagał odnowić w latach 90. Skrytka depozytowa wymagała dwóch kluczy, mojego i banku. Kierowniczka, starsza kobieta, która pamiętała mojego ojca, nie zadawała pytań. Skrytka 447 była większa niż oczekiwałam. W środku były trzy rzeczy. Manilowa koperta, skórzany dziennik i kolejny list. Najpierw przeczytałam list. Mia, jeśli to czytasz, to znalazłaś moją małą polisę ubezpieczeniową. Twoja matka nie wie o tej skrytce. Zaczęłam ją, kiedy się urodziłaś, bo już wtedy wiedziałem, że będziesz wyjątkowa. Koperta ma obligacje. Obligacje na okaziciela od mojego ojca. Warte teraz około 100 000 dolarów. Może więcej. Dziennik ma wszystkie szczegóły biznesu kontraktorskiego. Listy klientów, kontakty, niespłacone faktury, które nigdy nie zostały zebrane. Prawdopodobnie jest tam jeszcze 50 000 dolarów, jeśli chcesz to kontynuować. Ale oto, co naprawdę chcę, żebyś wiedziała. Nie zostawiłem ci tylko zegarka. Zostawiłem ci czas. Czas na wybór własnej ścieżki bez martwienia się o pieniądze. Czas na odejście, jeśli potrzebujesz. Czas na bycie sobą bez przeprosin. Twoja matka to dobra kobieta, ale widzi świat w kategoriach tego, kto na co zasługuje, na podstawie tego, kto robi najwięcej hałasu. Ty jesteś zawsze cicha jak ja. To nie czyni cię mniej zasługującą. To czyni cię obserwacyjną, mądrą, ostrożną.
Używaj tego mądrze. I pamiętaj, zegarek to nie tylko biżuteria. To przypomnienie, że czas to jedyna prawdziwa waluta, którą mamy. Nie pozwól nikomu ukraść twojego. Cała moja miłość. Tata. PS. Jeśli ten twój chłopak jeszcze się kręci, ten, który pożyczył pieniądze i nigdy nie spłacił, rzuć go. Zasługujesz na lepsze. Śmiałam się przez łzy. Nawet linia o chłopaku. Tata miał rację co do Markusa, którego rzuciłam 6 miesięcy po tym, jak tata zmarł. Obligacje były tam, jak obiecał. Dziennik był wypełniony skrupulatnymi zapisami taty, włączając kilku dużych kontraktowców, którzy nadal byli mu winni pieniądze. Jedno nazwisko skoczyło mi do oczu. Richardson Construction, które było winne 15 tysięcy dolarów za pracę, którą tata ukończył miesiąc przed diagnozą. Nadal byli w biznesie, nadal prominentni. Prawdopodobnie mieli nadzieję, że dług umarł z nim. Mylili się. Spędziłam ten wieczór w hotelu, robiąc plany. Następnego ranka zatrudniłam prawnika, Dianę Vasquez, która specjalizowała się w odzyskiwaniu majątku. Spojrzała na dziennik taty i uśmiechnęła się jak rekin. Twój ojciec prowadził nienaganne zapisy. To wszystko jest wykonalne. Obligacje są czyste i te długi, one po prostu nie znikają, bo ktoś umiera. Jak długo, żeby to wszystko odzyskać? Obligacje natychmiast. Długi, daj mi 3 miesiące. Dałam jej zaliczkę i pojechałam z powrotem do domu mamy. Nie mogłam już myśleć o tym jako domu. Byli w salonie z Tylerem, który gestykulował dziko o swojej aplikacji. Rewolucyjna integracja blockchain i mediów społecznościowych. Zatrzymał się, kiedy mnie zobaczył. Amelia, powiedział swoim ćwiczonym urokiem. Słuchaj, co do zegarka. Oszczędź sobie. Odwróciłam się do mamy i Richarda. Wyprowadzam się dzisiaj. Nie bądź śmieszna. Mama zaczęła z powodu zegarka. Z powodu zdrady? Z powodu wybierania ich zamiast mnie znowu i znowu. Z powodu pozwalania im kraść ode mnie, bo myślisz, że nie zasługuję na to, co moje. Gdzie pójdziesz? Spytał Richard, prawdopodobnie kalkulując, czy mogą wynająć mój pokój za więcej. To nie jest już waszą troską. Tyler wstał. Spłacę ci, kiedy aplikacja się rozwinie. Nie. Spłaci mi teraz. 8500 dolarów plus odsetki. Mój prawnik się z wami skontaktuje. Prawnik? Mama pobladła. Mija, nie możesz. Mogę. Robię to. Tata zawsze mówił, najlepszy czas, żeby się za sobą wstawić, to moment, kiedy zdasz sobie sprawę, że po tobie depczą. Spakowałam swoje rzeczy. Naprawdę niewiele.
Większość tego, co się liczyło, zmieściło się w dwóch walizkach. Zegarek wrócił na mój nadgarstek, gdzie mu miejsce. Kiedy ładowałam samochód, mama wyszła ostatni raz. Twój ojciec byłby zawstydzony, powiedziała chłodno, odwracając się od rodziny w ten sposób. Spojrzałam na nią, naprawdę spojrzałam na nią. Zobaczyłam kobietę, która stała przy boku, podczas gdy jej nowa rodzina demontowała moją starą. Kawałek po kawałku. Mój ojciec, powiedziałam wyraźnie, zostawił mi więcej niż kiedykolwiek wiedziałaś. I jedyną rzeczą, której by się wstydził, jest to, że zajęło mi tak długo, żeby zobaczyć cię taką, jaką jesteś. Odjechałam i nie oglądałam się za siebie. Obligacje zostały spieniężone za 127 tysięcy dolarów. Narosły więcej odsetek niż tata wyliczył. Diane odzyskała 43 tysiące dolarów niespłaconych długów w ciągu 6 tygodni. Richardson Construction zapłaciło w całości, żeby uniknąć procesu, który ujawniłby ich wzorzec oszukiwania kontraktowców. Aplikacja Tylera zawiodła w ciągu 3 miesięcy. Przepuścił pieniądze z zegarka na powierzchnię biurową i projekt logo, nigdy właściwie nie budując produktu. Richard zadzwonił, pytając, czy mogę pomóc z małą pożyczką. Rozłączyłam się. Mama próbowała się skontaktować przez krewnych, malując mnie jako niewdzięczną córkę, która porzuciła rodzinę z powodu rzeczy materialnych. Wysłałam im wszystkim tę samą odpowiedź. Zdjęcie raportu policyjnego o skradzionym zegarku z podświetlonym nazwiskiem Tylera. Telefony się zatrzymały. Użyłam pieniędzy taty, żeby kupić mały dom w okolicy, gdzie dorastał. Nic wymyślnego, ale solidne podstawy, powiedziałby. Zatrzymałam jego skrzynkę z narzędziami w moim garażu, jego poziomicę nadal na miejscu honoru. Zegarek leży na moim stoliku nocnym w nocy, tykając równo jak bicie serca. Czasami otwieram ukryty schowek, żeby się upewnić, że to prawda, że tata naprawdę myślał z wyprzedzeniem. Naprawdę mnie chronił nawet po tym, jak odszedł. Czas to jedyna prawdziwa waluta, którą mamy. Tata to wiedział. Wiedział, że zegarek będzie dla mnie ważny. Nie ze względu na jego wartość, ale ze względu na to, co reprezentował. Cały czas, który spędziliśmy razem. Cały czas, który pracował, żeby dać mi przyszłość. Wiedział też coś innego, że w końcu ktoś spróbuje go ode mnie ukraść. Więc upewnił się, że nawet jeśli zabiorą zegarek, nie mogą zabrać tego, co naprawdę się liczy. Czasu na wybór własnego życia. Czasu na wstawienie się za sobą. Czasu na uświadomienie sobie, że zawsze byłam warta każdej sekundy. Zegarek jest znowu mój, ale co ważniejsze, mój czas też jest mój. I nie marnuję ani minuty na ludzi, którzy myślą, że na to zasługują.